Dobra, muszę znaleźć odcinek, jakby znowu ktoś nie wiedział. Kącik porad to jest pani Barbara Strójwąs, ma profil na Instagramie Trudna Sztuka i ja sobie biorę pytania, na które ona odpowiada swoim obserwatorom i robię sobie z tego content. <laughs> Czyli jako osoba, która się kompletnie nie zna, udzielam swojej silnej opinii na pytania, których nikt mi nie zadał. Jeżeli macie jakieś inne opowieści, pytania, które chcielibyście, żebym poruszył właśnie w takim segmencie, to walcie śmiało w komentarzach, a najlepiej na maila lub na Insta. Polecam się. Piotr Rutkowski, Podcast. <laughs> Okej. <clears throat> Internetowy związek i ciągle zastanawiam się, co to jest z nim nie tak, że tak długo jest sam. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Przyjaźń <laughs> mojej siostry i byłego. Jak reagować? O, shit. Twoja siostra i były się przyjaźni. No to pokazuje, jaką masz siostrę. Chociaż też zależy, w jakich warunkach się rozstałaś z byłym. Jeżeli to było spoko, tak się rozstaliście i wszystko jest okej i się nie, przez to, że twoja siostra się z nim przyjaźni, wy nie musicie się widywać, no to jakby wy bundo chyba, nie musicie nawet o nim gadać, jakby spoko. Ale jeżeli nie rozstaliście się w dobrych warunkach i twoja siostra się z nim przyjaźni, to to jest słaba siostra, takie come on. Co za wsparcie. Powinna nawet jakby nic jej nie zrobił. To jest takie fuck you, ziomek, takie moja siostra przez ciebie płakała i w ogóle. Albo przynajmniej mogłaby z nim nie utrzymywać kontaktu, nie musiałaby go hejtować, co oczywiście czego nie polecam, tak? Nie bądźmy dla siebie niemili, po prostu lepiej się ignorować. <laughs> Z dwojga złego. Więc no nie wiem, pogadaj o tym z siostrą, jeżeli ciebie to boli i tak dalej, no to powinna cię zrozumieć i cię wesprzeć, tak uważam. W Atlasie piszesz o szukaniu wsparcia u najbliższych, a co jeśli wiadomo, że się go nie zdobędzie? Jeżeli go nie będzie? No to trzeba go szukać gdzieś indziej po prostu. <laughs> Jeżeli wiesz, że czasami można się zdziwić, bo czasami to jest projekcja i się wydaje, a można powiedzieć, ja rozumiem, dlaczego bliskim się nie chce mówić że o swoich problemach i o swoich różnych rzeczach, bo znacie ich podejście i tak dalej, mentalność, więc nie oczekujecie takiej porady. Ale czasami może taka porada, której nie chcecie, jest też przydatna, więc wydaje mi się, że to może być wskazówka, żeby i tak to zrobić, a jeżeli nie, to szukać tego wsparcia u kogoś innego, w jakichś innych miejscach. Są przyjaciele, są znajomi, są specjaliści, są lekarze.
Jest w tych czasach szczególnie bardzo duże spektrum dostępu do pomocy po prostu. Więc szukaj pomocy, jeżeli jej potrzebujesz. Na pewno nie kitraj tego w sobie, bo twoi najbliżsi czy rodzina nie są w stanie ci pomóc. Mówię, i tak warto im przedstawić swój problem i nawet jak ci dadzą poradę, rozwiązanie czy cokolwiek, czego nie oczekujesz, czego nie chcesz, to warto, żebyś to w głowie miał, miała. A potem można szukać właśnie innych rozwiązań. Tak mi się wydaje. Niekoniecznie mówię, to bardzo jest skomplikowane i bardzo mocno zależy od relacji, jakie tam was łączą, ale realne. Jak zachęcić introwertyka do rozmowy o uczuciach i mówienia o problemach? MDMA. <laughs> No, tak mi się wydaje. No nie wiem, myślę, albo nawet małe dawki jakieś winko, alkoholu, wiecie, są używki, się z nich korzysta. Bo ja wiem, jak facetom jest szczególnie ciężko gadać, nawet nie introwertykom. Ja wiem po sobie, ja absolutnie nie jestem introwertykiem w większości, chociaż myślę, że w pewnych kwestiach, ale no mówię, raczej jestem ekstrawertyczną osobą i nadal wiem, jak ciężko mi rozmawiać o moich właśnie emocjach czasami, o moich wspomnieniach ciężkich, o przeżyciach, o problemach, bo też z perspektywy mężczyzny society. <laughs> Nie, po prostu z perspektywy mężczyzny nasz umysł w środowisku, w jakim się znajdujemy, podpowiada nam, żeby po prostu tego nie robić. I blokuje się. W ogóle też dużo ludzi nie wie to, że mamy więcej testosteronu. Testosteron robi w naszej neurochemii coś takiego, że dosłownie trudniej nam jest się dostać i wyrażać złożone emocje, jak żal, współczucie, empatia, tego typu rzeczy. Dosłownie mamy blokadę taką przez to. Więc myślę, że właśnie albo się nauczyć i pokazać tej osobie, że nigdy cię nie ocenię i tak dalej, żeby czuł się naprawdę bezpiecznie przy tobie, albo właśnie skorzystanie z jakichś używek do tego, jak alkohol, czy no nie polecam oczywiście nielegalnych substancji, ale są takie, można gdzieś wyjechać gdzieś, gdzie są one legalne i to zrobić i naprawdę w ciągu jednego wieczoru przegadać połowę swoich problemów, traum i tak dalej. Więc no nie wiem, no jest taka opcja, jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić.
Inny może jeszcze sposób to po prostu nie narzucanie się i tak wyrzucanie komuś, że ty nie rozmawiasz ze mną o emocjach i tak dalej, tylko takie, że wyrazić, że to jest coś, co ja bym chciał robić więcej. Tak, rozmawiać o tych emocjach i o przeżyciach, wspomnieniach, tych różnych rzeczach, żeby po prostu było lepiej. Na imprezie u moich znajomych opowiadał o swojej byłej. Pokazywał jej zdjęcia. Czy to ok? Zależy co opowiada. No bo kurczę, ja wiem też, jak moja dziewczyna, no nie, to nie jest fajne zachowanie. Trzeba mu to powiedzieć takie, kurwa, no że to nie jest w porządku, nie obchodzi mnie twoja była, nie chcę tego słuchać i tak dalej. Ale ja myślę, że jeżeli ktoś chce się dzielić tym związkiem, szczególnie jeżeli to była duża część jego przeszłości, czy dużo ich tam łączyło, czy rozstanie było mocne, to myślę, że gdzieś tam trzeba się na to otwierać, ale też nie ukrywać swoich emocji i komunikować to, jak ty się z tym wszystkim czujesz i tak dalej. Jak najbardziej. Uważam, że takie korygowanie partnera, partnerki jest też znaczące i ważne. I dopiero teraz się zczaiłem, że mam podpięte dwa mikrofony, więc dajcie mi sekundę, żebym drugi odpiął. <laughs> Okej, sorki, postaram się usunąć ten dziwny dźwięk. Czekajcie, kolejne pytanie. Czy każdy facet zdradza? Nie, nie każdy facet zdradza. Ta fuck, każdy facet chciałby móc zdradzać. Nie, nie, bo wtedy to nie byłaby zdrada. Ostatnio się natknąłem z takim zdaniem, że każdy facet, jeżeli jego kobieta byłaby w porządku z tym, że on by uprawiał seks z innymi kobietami i tak naprawdę w porządku, że nie bolałoby i to nie byłoby jej przykro, nie robiłaby mu przez to problemów ani wyrzutów, to by na to poszedł. Oczywiście, że tak. Ale myślę, że mało który facet poszedłby w drugą stronę taki układ i nie będę teraz się roznosił na temat tego, dlaczego tak jest i każda osoba, która mówi nie, to nie jest to samo. <laughs> To jest cała historia naszej biologii i kultury i społeczeństwa tak nie działa, nie działała. Więc no nie będę teraz w to wchodził. W każdym razie wydaje mi się, że tak właśnie jest. Wielu facetów, jeżeli ktoś oceni, że o, i widzę coś ładnego na ulicy i mój mózg myśli o po prostu uprawianiu seksu z tym kimś, to możesz się wyrwać z tej myśli jako świadoma osoba, tak, ale pomyślisz sobie, o, to jest ładne. Takie, o, chciałbym to, ale po chwili masz takie, nie, w sumie nie chciałbym tego, bo mam szczęśliwy związek i ukochaną kobietę, ale jakby jako facet nasz mózg jest unerwiony, zaprogramowany do tego, żeby po prostu poszukiwać, tak, i kopulować.
I oczywiście, że to trzeba mieć pod kontrolą, to wracając do pytania, tak? Nie popieram jakkolwiek zdrady swojego partnera czy partnerki. No ja mógłbym się zapytać, czy wszystkie kobiety zdradzają. I oczywiście, że nie. Jest mnóstwo dobrych ludzi i każdy z nas powinien się bardzo starać być dobrym człowiekiem i najlepszym, jakim można być partnerem i partnerką. I w ramach tego nie można zdradzać, zdrada nawet nie tylko seksualna, nie można zdradzać powiedzmy jako osoby. Nie możesz na przykład ukrywać czegoś bardzo ważnego, jak nie wiem, jakieś bankructwo, jak jakieś długi, jak jakieś choroby przed partnerem, partnerką, bo to też jest jakby zdradzasz jego zaufanie po prostu, czy jej zaufanie. Nie mówię, żeby sobie nie robić niespodzianek jakichś, ale mówię, w poważnych kwestiach, no to też myślę można uznać jako po prostu naruszenie takiego zaufania. I to można rozumieć jako zdradę. A ciekaw jestem, co... <laughs> Jak mieć pewność, że to ten jedyny na całe życie? Pff. Nie masz tej pewności, musisz sama dopiąć tego, żeby tak było. Bo wiecie, <laughs> fajnie by było, jakby wszyscy ludzie trafiali na swoich jedynych, przeznaczonych sobie i swoim bratnim duszom ludzi. Ale tak nie jest. Związki udane, relacje udane, partnerskie w naszym świecie to bardzo dużo pracy i obie strony muszą ciężko pracować i ustępować i dużo energii mentalnej i fizycznej włożyć w to, żeby stworzyć udany związek, udaną rodzinę, wychować dobre i też jeszcze lepsze od siebie dzieci, tak, kolejnych ludzi. Wszystko to wymaga ogromnych poświęceń i pracy i jest to niesamowicie szlachetne zajęcie. Myślę, że jedno z najważniejszych po prostu i najbardziej wartościowych przedsięwzięć, jakich można się w życiu podjąć, to stworzyć udany związek, rodzinę i lepszego człowieka. Myślę, że nie jest to bardzo radykalne stwierdzenie. Więc nie masz pewności. Jeżeli czasami, kiedy się żenisz z kimś, to nie powinna być, to powinna być pewność pod twoim względem, tak? To nie powinno, o, mam olśnienie. To nie powinno być tak, że ty widzisz w tej drugiej osobie tak wszystko to, co chcesz w niej widzieć i masz takie, o, to jest ideał, to jest to, ten ktoś, kto będzie na całe życie dla mnie idealny. Nie.
Pewność tego, że to jest osoba na całe życie, to jest pewność w sobie, że ja chcę do końca życia robić wszystko, co w mojej mocy, żeby ta osoba była jak najlepszą wersją siebie i było jej jak najlepiej. I trzeba, wydaje mi się, znaleźć taką osobę, z którą poczujesz się, że w jej intencji i umyśle jest dokładnie to samo. I wtedy myślę, że można mówić o pewności tego, że będziesz z kimś na całe życie. Ale myślę, że to powinno wyjść od ciebie, że to ty decydujesz, że jestem pewny, że chcę ciebie do końca życia. Co by się z tobą nie działo. I wtedy będziesz mieć rację. I wiecie co? Czasami trzeba też w życiu gdzieś tam w przyszłości stwierdzić, o chuj, pomyliłem się, pomyliłam się. <laughs> I jednak ja w sobie sam, tak, ale tak dla siebie samego też różne błędy popełniamy, więc to jest adekwatne podejście. Myślę, że można się zobowiązać i tak cisnąć, ale nie kiedy jest to dosłownie w ramach krzywdy, prawdziwej krzywdy dla ciebie. Nie mówię, że stresuję się, to jest wszystko i ojej, jak ciężko. Nie, kurwa, krzywdy, jak ci się krzywda dzieje. To wtedy rzeczywiście popełniasz błąd. W innym przypadku pamiętaj o tym, co postanowiłeś i pamiętaj o tym, że zrozumiałeś, zrozumiałaś, że ta osoba to jest ta osoba, którą wybrałaś sobie do końca życia. I wtedy będzie cacy. I chyba z tym skończę, bo to jest, myślę, dobre. Albo może jeszcze jedno, dobra. On chce <laughs> intercyzy, a ja nie. Chcę być jego partnerką w podejmowaniu decyzji, a nie go okraść. Co teraz? O mój Boże, no to masz problem, bo intercyza, w sensie podział majątku i tak dalej. Jeżeli on nadal będzie brał pod uwagę twoje zdanie i decyzje twoje, tak? Jakby twoją opinię i twoje porady, wszystko to, jeżeli będzie cię szanował jako człowieka, nadal będzie brał pod uwagę. Ale mężczyźni, szczególnie sukcesywni, są w tym świecie narażeni bardzo mocno na to, że po prostu zostaną przez bardzo niesukcesywne kobiety właśnie okradzeni. Stracą dom, stracą swój majątek, stracą swoje dzieci zazwyczaj. To jest okropieństwo. I oczywiście nie mówię, że kobieta ma mieć to w intencji, ale kiedy pojawiłaby się w przyszłości sytuacja, w której miałaby tą możliwość, to wiecie, z ludzi wychodzą różne rzeczy i możemy nie znać swoich partnerów właśnie w takich sytuacjach. No więc jeżeli go kochasz i nie chcesz go okraść, to właśnie podpisz intercyzę, bo przecież co ci zależy? I nadal możesz mu służyć poradą i swoją opinią i będziecie się kochać nawzajem i on, myślę, będzie ci ufał i brał twoje zdanie pod uwagę w jeszcze większym stopniu z uwagi na to, że będzie wiedział, że Tobie zależy na jego interesie, nie na swoim interesie jakkolwiek, tylko i wyłącznie na jego interesie. I myślę, że to jest jak najbardziej w porządku, gdyby kobieta była bardziej sukcesywna od mężczyzny i też byłaby narażona na właśnie na coś takiego, też wspierałbym to, żeby jej partner, kiedy ona by to zaproponowała, podpisał taką intercyzę, jak najbardziej by to działało. Po prostu w społeczeństwie zazwyczaj w stanowczej większości wygląda to po prostu, jest to wykorzystywane na odwrót. W odwrotnych przypadkach. I z tym właśnie <laughs> myślę, z tą myślę pozytywną, dobrą radą zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz dzięki wszystkim za słuchanie. Jesteście super.